Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak osiągnąć efekt właśnie takiego przejścia, jak widzieliście przed chwilą. Sprawa jest bardzo prosta, potrzebujemy dwa klipy. Tniemy sobie te klipy w jakimkolwiek miejscu chcemy, wiadomo, najlepiej to synchronizować z muzyką. Ja mam coś takiego. Po prostu na zabiciu jest przejście na inny klip, w którym też zabijam jakiś tam kolesia, no nieważne. Ważne jest to, że mamy po prostu dwa tutaj pliki pocięte. I teraz narzucamy sobie tutaj takiego light leaka. Ja też oczywiście podrzucę paczkę z różnymi. I teraz tak jakby nałożymy go, no to jest tylko coś takiego, no nie? Tak, takie gdzieś tam światełka są. I teraz, żeby ten efekt działał, to musimy wejść tutaj w Effect Controls i Blend Mode ustawić na Screen. Zaznaczamy i czarne tło znika i mamy tutaj ładne przejście światełkami. Hop, hop. Oczywiście wiadomo, można sobie to gdzieś tam podrasować, ale ogólnie jeśli chodzi o takie właśnie ciekawe przejście przez taki błysk światłem, no to sprawa jest mega, mega prosta. Ale oczywiście takie efekty możecie sobie sami robić, jeśli macie, no wystarczy telefon i coś, żeby zakryć kamerę. Jeśli jesteście zainteresowani, jak, jak robić takie light leaki samemu, to dajcie mi znać, ja wam zrobię też z tego oczywiście poradnik. No i oczywiście y, paczuszka z light leakami będzie w opisie, tam będziecie mieli link, wystarczy w niego kliknąć, zrobić co tam trzeba będzie zrobić i tyle. Jeśli oczywiście chcecie więcej poradników, to napiszcie, co jeszcze zrobić. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmów, no to link też będziecie mieli w opisie do playlisty całej. No i oczywiście, wiadomo, jeśli odcinek wam się podobał, to możecie zostawić subika z dzwonem oraz łapeczkę w górę. Ja życzę wam udanych montaży, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, hej, cześć, pa.